Cześć! Dzisiaj opowiem Wam w pięciu punktach, dlaczego zdecydowaliśmy się na zakup Daewoo Musso i dlaczego właśnie nim pojedziemy na rajd Budapeszt-Bamako. Pierwszy i chyba najważniejszy czynnik to oczywiście cena, nie ma co się oszukiwać, za dwadzieścia tysięcy złotych wraz z zakupem samochodu i jego przygotowaniem nie ma dużego wyboru, więc ta cena grała tutaj kluczową rolę. No i zostańcie do końca, jeżeli chcecie poznać kolejne punkty, dlaczego właśnie wybraliśmy Daewoo Musso. Drugi czynnik, myślę, że nie mniej ważny, to oczywiście silnik. Jest tutaj silnik na licencji Mercedesa. Różnie twierdzą, jedni mówią, że jest na licencji, że był produkowany przez Koreańczyków, że to nie jest Mercedes, em, taki jeden do jeden z Mercedesa, ale to nie ma znaczenia. Z każdym, z kim rozmawiałem, to każdy twierdzi, że tutaj pasują części bez problemu od Mercedesa. Także no po prostu ta niezawodna jednostka dwa dziewięć turbo diesel. Wszystkie te legendy, które słyszeliście o Mercedesach, które kręcą po milion kilometrów, to właśnie poprzednikiem, e, tego silnika. To chyba wtedy było tam dwa cztery, jakoś tak, wolno ssący, on tam miał siedemdziesiąt koni, ten ma sto dwadzieścia, tak naprawdę to jest dwa dziewięć diesel, ktoś tutaj dołożył turbinę, więc się zrobił dwa dziewięć turbo diesel, sto dwadzieścia koni mechanicznych, ale tutaj liczę na to, że z tym silnikiem nie będzie żadnych problemów. Mamy to Musso już prawie rok. Różne rzeczy były do zrobienia, ale z silnikiem zero problemów. Trzeci punkt, który troszeczkę łączy się również z drugim punktem. Chodzi o serwis tego samochodu, o możliwość jego przeserwisowania. Jest to terenówka z lat dziewięćdziesiątych, typowa budowa terenówki z lat dziewięćdziesiątych, prosta konstrukcja, prosty silnik, wszystko jest tu łatwe do ogarnięcia, zero elektroniki. Tym samochodem kiedyś wracałem bez prądu zupełnie, już nie działały światła, kierunki, po ko-, po kolei tylko zapalały się kontrolki, co się wyłącza, trakcja, A B S i tak dalej. Ale ten samochód cały czas jechał. Póki go nie zgasiłem, to cały czas, cały czas się obracał, cały czas par do przodu, póki on dostaje paliwo i powietrze, to, to będzie jechał i to jest bardzo ważne. Jeżeli chodzi o inne części, wiadomo, może być problem z dostępnością tych części w Afryce, ale liczymy, że talent tych ludzi tam na miejscu spowoduje to, że gdzieś za pomocą szlifierki, spawarki będą w stanie naprawić ten samochód. Prosta elektryka, tutaj nie powinno być żadnych problemów w razie czego z tym samochodem.
W trzecim punkcie wspominałem o tym, że jest to prosta konstrukcja z lat dziewięćdziesiątych. No i właśnie też ten czwarty punkt też będzie nawiązywał do tego trzeciego punktu. Jest to konstrukcja typowej terenówki. Na ramie, z tyłu sztywny most, z przodu jest to niezależne zawieszenie, ale myślę, że, że to poprawi nam komfort jazdy. Kolejna rzecz, oczywiście napęd na cztery koła, reduktor, prosty ten niezawodny silnik, o którym wspominałem. Także przede wszystkim tutaj chodzi o właściwości terenowe. Będziemy jechać sześć tysięcy kilometrów przez Afrykę. Oczywiście można to pokonać dowolnym samochodem, naprawdę dziewięćdziesiąt pięć procent tego rajdu, z tego co słyszeliśmy, można przejechać asfaltem. Jadą tam takie samochody, które e, nawet <laughs> byśmy nie posądzali, że w-, na asfalcie sobie świetnie radzą, radzą sobie w Afryce, ludzie tym jeżdżą. Ale my chcieliśmy jechać czymś nieco bardziej komfortowym, może dojechać w miejsca, gdzie nie wszystkie samochody dojadą, może oszczędzić nieco czasu, poświęcić więcej tego czasu na nagranie czegoś, na spędzenie czasu. No mam nadzieję, że samochód terenowy nam to umożliwi, a za chwilę powiem o punkcie piątym, w którym będzie chodzić właśnie o wygodę i nasz komfort. No i przechodzę do ostatniego podpunktu, mianowicie chodzi o komfort i wygodę. Jak widzicie, ten samochód nie jest małych rozmiarów, jest naprawdę przestronny, ma duży bagażnik, ma również bagażnik dachowy, ma markizę, ma wyciągarkę, więc to wszystko wpłynie jakby na komfort podróży. Tutaj jeszcze planuję zrobić coś takiego jak pozostawić nieco miejsca z tyłu, żeby można było się zrelaksować. Mam nadzieję, że będzie widać. Rozłożę tutaj taki podłokietnik. To wszystko jest wygodne, komfortowe. Ta kanapa również się odchyla do tyłu. Ciężko by mi było to pokazać, ale no musicie uwierzyć, że, że naprawdę ten samochód jest, e, wygodny, pojemny. Czy się otworzy? Tak. Tutaj jest też całkiem, całkiem spory bagażnik. To wszystko powinno zapewnić nam komfort. A co to, co to jest komfort? To komfort to daje nam po prostu, e, wypoczynek, więcej czasu. No i wydaje mi się, że takim samochodem terenowym jesteśmy w stanie pokonywać więcej kilometrów dziennie, no i docierać bardziej wypoczętym, a dzięki temu jakby korzystać z tego, co, co zaoferuje Afryka na miejscu. Dzięki za obejrzenie, pozdrawiam, zostawcie jakiś komentarz, lajka, subskrypcję i tak dalej, bo to bardzo istotne. Jeżeli macie jakiś pomysł, o czym mogę nagrać, to bardzo chętnie nagram. Ostatnio staram się nagrywać to, co podoba się ludziom, żeby nie nagrywać kontentu po prostu gdzieś w próżnię. Pozdrawiam, hej!